Cześć, jestem Mikołaj, jestem właścicielem Opelka. Na początku był silnik jeden siedem, teraz mamy trzylitrową V-kę z Omegi, moc dwieście trzydzieści koni, trzysta osiem niutonometrów. Myślę, że jak na Opelka całkiem, całkiem. Model pierwotnie była zwykła seryjna Asterka, teraz jest cała w pakiecie O P C dwa.
Tak zwany fake O P C?
No fake, nie fake, a w większości oryginał, także dołożony oryginalny pakiet, o może w ten sposób. No jeszcze kolor się nie zgadza, ale przeważnie były Arden Blue, srebrne. Felgi też trochę już nazwiedzałem tych felg. Ten samochód już trochę kompletów miał. Zaczęło się od Turbo Felg siedemnaście z gwintem. Później miałem y, Mercedesy C L S-y osiemnastki z dwóch parametrów, osiem i pół, dziewięć i pół. Później miałem cztery razy dziewięć i pół, doszło do tego, że miałem dwa komplety. Teraz aktualnie na, na samochodzie też dosyć już, chyba już trzeci rok, Radio osiem, R osiem C M dziewięć. Przy zakupie srebrne, cztery razy dziewięć i pół E T czterdzieści dwa, pomalowane na taki kolor, dosyć, dosyć nietypowy, bo to jest z palety Hyundai'a. I żeby to jeszcze spasować na Air-Ride, jeszcze jest do tego założony z przodu dystans osiem milimetrów, bo się opiera o, o okucie, a z tyłu mamy dystans bodajże dwanaście milimetrów. No to też jest długa historia, bo też mówię, się zaczynało od gwintów, znaczy najpierw w ogóle to był kit sprężynowy, taki tam delikatne obniżenie, później przez używany gwint K W V dwa, który tam po czasie się rozlał. Wtedy kupiłem całkiem nowe F K, które na, tej, na bazie tego gwintu jest założony Air Ride. Z tego, że jak miałem Mercedesy, to mówię, tył był z pas na paznokieć przy statiku, nie? Bo też był taki okres, że na statiku jeździliśmy. Żona, małżonka miała dość też jeżdżenia na takich twardych betonach. Okucia są Mapeta na bazie F K gwintu. No i resztę podzespoły, to mówię, tam hurtownia Pteutek, węże Tekelan osiem na sześć, zegarowe chyba sześć na cztery, trzy zegary, manometry, kompresor Wiara czterysta trzydzieści C i butla taka nie za spora, bo tam chyba dwanaście litrów jest.
Dużo wskazówek ciekawych podpowiedział mi mój kolega Patryk Michałowski, który się tym zajmuje, między innymi pracuje w zajezdni autobusowej, zajmuje się autobusami niskopodwoziowymi, także tak, pozdrawiamy serdecznie. Nie, dużo wskazówek od niego, tak, czyli gdzie kupić taniej, jakie, jakie na przykład cena, jakość, porównanie, także takie złączki, elektrozawory z jego polecenia, także mówię, trzeci rok śmiga praktycznie bez żadnego serwisu. Bez czasem jak ten, ten, no nie wiem, projekt, nie lubię tego ogólnie, tego, tego pojęcia projekt zaczął wyglądać, tak, no to wiadomo, serce, no tak średnio, nie, jeden przecinek siedem D T I, wiadomo, że to do jazdy cztery litry i zawieziecie wszędzie, tak? Bo to po drodze i było wiadomo, zmiana rozstawu na pięć śrub, heble właśnie od wersji O P C, czyli trzysta osiem niutonometrów. Jako że mamy V-kę silnik, to mam, musimy, musimy mieć czym hamować, tak? Z przodu mamy założony czterotłoczek z Alfy, też był plan na Z osiemnaście, ale to w przyszłości, jak już właśnie przy docelowym kole. Mamy czterotłoczek z Alfy sto sześćdziesiąt sześć, tarczę z Mercedesa trzysta trzydzieści, z tyłu seria dwieście sześćdziesiąt cztery chyba O P C z wersji, no to serce, tak? No i tu się akurat na którymś tam spocie, zlocie dałem namówić na takiego pseudofachowca, przez co ten, ten cały swap na trzylitrowego po prostu bardzo się wydłużył, tak? Samochód stał praktycznie trzy miesiące u niego, niekończąca się historia z I T O, z przewodami paliwowymi, odpaleniem, kablo, kabloteką całą, aż w końcu zabraliśmy samochód. Dokończył Sebastian Dąbrowski, S D Motor z Warszawy, też pozdrawiam. Żałowałem, że to trzy litry wybrałem, bo na przykład dwa trzy turbo z Saba, nie? Bardziej rozwojowe, prostsze w montażu. A tu mamy trzylitrową fałkę z Omegi, gdzie też z automatu pochodzi, bo tam chyba przebieg był około stu pięćdziesięciu tysięcy w automacie. Ten, który mi to wkładał, jakby zażądał sobie remontu tego silnika, czyli dodatkowe pieniążki, wiadomo, nie? Z czasem na pewno zaczęło się tych fałek pojawiać, tak? Szczególnie dwa i pół, gdzie dwa i pół kosztuje siedemset złotych cały silnik. trzylitrowy trochę tańszy, trochę droższy jest, ale ten... No wiem, fałka w porządku, tak? Tylko że mówię, na przykład na hamowni seria powinna mieć dwieście jedenaście koni, tu wyszło trochę mniej, ale właśnie mamy, jak już mamy tą fałkę, no przy, przy wkładaniu to tak, mamy odelżony zamach, cztery razy wałki G są włożone, sprzęgło C dwadzieścia L E D, skrzynia F dwadzieścia trzy od diesla, dosyć długie prze-, przełożenia, także na trasę petarda. Wydech, tylko mówię, kolektory blokują, nie? Czyli jakieś czterdzieści koni. No wypluło tam dwieście trzydzieści koni, trzysta osiem niutonometrów na benzynie dziewięć pięć, nie? Myślę, że nie ma tragedii, na codzienną jazdę też jak najbardziej. Ostatnim zlotem jaki był, to był Lębork, chyba dwa dwadzieścia. No w tamtym roku no to nie był taki typowy zlot, tak, tylko no, przeja-, przejazdowo. Czy na, na przykład na typowo stricte oplowskim, tak, bo byliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku na Owli, czyli takim typowo międzynarodowym zjeździe Opla tam, y, w Żerkowie. No to było top trzy, nie? Czyli wszystkie trzy najlepsze auta, no to między innymi właśnie jedno chyba niemieckie było, Astra i chyba jeszcze jedna Astra. No na Wagowskich ciężko się dopchnąć, nie?
Jakieś tam z toną gruzów, no, a to dalej Opel, nie? Ale no mówię, największą tą nieprzyjemnością to właśnie był ten pseudofachowiec od swapa, tak? Bo tam mówię, naprawdę, licząc całe koszty swapa z poprawką, gdzie naprawdę za robotę zapłaciłem drugie tyle co jemu, z heblami z przodu, które później mi nie weszły, zimówki, siedemnastki, no to prawie siedemnaście tysięcy, nie? Sam swap. Później jak ktoś taki znajomy się dowiedział, że silnik z automatu był roz, rozbierany i remontowany, tak się popukał w czoło, nie? Bo to mogło jeździć specjalnie drugie trzysta czterysta tysięcy i bez remontu. A tutaj jest jedna głowica, jest delikatnie do poprawki, ale tak generalnie jeżdżę już drugi, dłuższy czas i nie ma problemu. Tylko z mocą, nie? Trochę moc jest zaniżona. No i ta sytuacja naprawdę, trochę się tam później przepychaliśmy z tym gościem, finalnie żadnych pieniążków nie odzyskałem, ale całe szczęście cieszę się, że auto nie odpaliło, bo żyję, mogę tu z wami nawet siedzieć, bo w tym stanie, co on oddał auto, to naprawdę. Znaczy ja jestem zwolennikiem im mniej, tym lepiej. Często widzę na przykład jakieś tam lampy z jakimiś LEDami, dużo LEDów, nie wiem, na przykład jakieś pstrokate kolory, nie? Dla mnie minimalizm czasami jest lepszy niż na przykład, nie wiem, czegoś za dużo, tak? Tym razem trochę przełamuję to koło, tak? Bo jest trochę taki niecodzienny wzór, taki nietypowy. Przy swapie, no to na pewno wszystkie tuleje wózka są nowe, śruby nowe. Yy, wahacze, no to tuleje, sworznie, końcówki drążków, łączniki stabilizatora, yy, gumy stabilizatora, to wszystko jest Lemfordera, nie? Bo tak generalnie taką markę uznaję części zamienne, jako Lemforder jest naprawdę wysoka półka. To jest wszystko wymienione z oryginału na właśnie ten zamiennik Lemfordera, wszystko wymienione, także mówię, tam z fabryki nie ma nic, nie? Tuleje, tuleje tylnie belki zostały, są w dobrym stanie, to zimny dolot w, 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 w nadkolu, kolektor ssący z Vectry trzy dwa, Z trzydzieści dwa S C, duża przepustnica, fakt, chyba tam jest nawet chińska, już tam wymiarów nie podam dokładnie, ale jest na pewno większa niż seryjna, przez co właśnie tak jak jechaliśmy, takie są czasami. Kolektor ssący, cztery wałki G, wystrojone na dziewięć pięć, dwieście trzydzieści koni. Tak myślę, że jak na fałkę to... Z ciekawych rzeczy jeszcze mogę dodać, że spoiler, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, na klapie, to też jest dosyć rzadki temat. Generalnie wcześniej były chyba dwa w Polsce, teraz są trzy. To jest oryginał Irmscher Ducktail, nie? W większości są przeważnie są te śmieszne takie spoilerki, a to jest taki właśnie typowy Kaczy Cooper na, na hatchbacka. No oryginał i też śmieszna historia z tym była, bo mój kolega z tym jeździł też Astrą. Powiedział, że jak ją kiedyś będzie sprzedawał, to ja mówię, muszę go odkupić od ciebie, nie? Mówi, dobra, mówi, pieniążki plus malowanie klapy. Mówię, no i petarda, nie?
Mocowy jakbym poprawił tą głowicę od strony grodzi, plus kolektory. Kolektory wiadomo zawsze blokują. I ten co stroił to też miał, tylko trzy dwa miał, tak? No to samymi wałkami, strojeniem i paliwkiem dziewięć osiem jeszcze tak dwieście osiemdziesiąt do trzystu koni można z wolnossaka, nie? Tylko że to w wolnossaku, tak jak to, jak to w wolnossaku już te każdy koń jest warty ileś pieniążków, tak? Czyli już, no niestety, no to, to tutaj można powiedzieć może nie miliony, ale no już tam jakieś pieniążki się robią, tak? Kolek-, same kolektory sporo kosztują, gdzieś koło trzech tysięcy. No. Znajomy turbił, tak, turbił trzy zero, no to ładnie mu tam dmuchnęło, bo tam ma prawie czterysta pięćdziesiąt koni w stage'u takim lekko dmuchniętym, bo już nie mówię o super doładowaniu, nie? V K tak, dużo zniesie. A czy wnętrze tak, no to licznik od diesla nie pasował, tak? No teraz jest licznik od benzyny, tarcze też leżą do zmiany, od B S E Design ze wskazówką pionową. Fotele są z Astry trójki Recaro, czarny sufit, czarne słupki, właśnie zegary, właśnie temperatury oleju, ciśnienia oleju, nie? Tak przy opal-, opalaniu się czasami przydaje. Był upalany nieraz i mówię, jak na jakieś zloty czy coś, tam generalnie dosyć głośny wydech, tak? Tam, tam sto dwadzieścia sześć decybeli, no to porównywalnie do tych wag-, wagów, tylko wagi strzelają. U mnie to się na razie tego nie ma. Szukam jakiegoś tam tunera, który by to ogarnął, bo jest D trzy, bo jest wystrojony samochód na tym sterowniku. Jak zaczynałem robić ten samochód, to wiadomo, byłem jeszcze kawalerem. Trochę inna sytuacja rodzinna. Teraz mam małżonkę, która, no, też jestem zaskoczony mile, bo yy, trzyma mnie przy tym samochodzie, tak, bo też akceptuje, pomaga. Często właśnie tak jak Kolor Felg to jest inicjatorem pomysłów. Dodatkowo powiem, że trzyma mnie przy tym samochodzie, bo mówię, nieraz były, były propozycje, żeby ten samochód sprzedać, nawet był, był zainteresowany. Za myślę dobre pieniądze, bo tak przeliczając to za części bym tyle nie dostał. Jak, jak często projekty kończą właśnie rozebrane, nie? Tu by poszła w całości, ale no tak na razie stoi i tak wspólnie doszliśmy do, do takiej decyzji, że raczej zostanie i będzie cieszyć, a jak będzie stało, to będzie stało. A może jakieś ciekawe, może jakaś świeże, świeże, świeże siły motywacji, coś ciekawego, a na pewno w planach jest. Zobaczymy jak finansowo, mówię, przeprowadziliśmy się też zmiana otoczenia. Już drugi rok tutaj już jesteśmy w Ustce, bo nie jesteśmy z Ustki generalnie, co widać po rejestracji. I myślę, że z czasem może coś nowego na pewno. Oczywiście moją małżonkę, małżonkę, yy, Pietruchę oczywiście dzięki niemu tutaj jesteśmy, gadamy.
Tak, Pietruchę też pozdrawiam.
<laughs> No i nie, wszystkich, którzy mogli mi pomóc przy tym samochodzie, a parę tych osób było, wszystkich oczywiście pamiętam, tak? I mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy.